W tym wideo podzielę się z Wami, w jaki sposób pielęgnować storczyka, aby powtórzył kwitnienie. Nie jest to bardzo trudne, jakby się mogło wydawać. Więc tak, kilka rzeczy jest ważnych. Dobór odpowiedniego miejsca z odpowiednim nasłonecznieniem, prawidłowe podlewanie, nawożenie i też y, odpowiednie przecinanie y, przekwitłych pędów. Więc tak, dobór miejsca. Storczyki to rośliny, które lubią światło rozproszone, więc najlepiej będą rosły na oknie wschodnim, ewentualnie na zachodnim. Ale na, z oknem zachodnim trzeba już uważać latem, żeby tam nie było zbyt mocnego słońca. Natomiast nie, nie są odpowiednimi okna południowe i północne. Na południowym może być zbyt ostre słońce, a na północnym może być po prostu za ciemno. Wszystko też zależy, yy, gdzie to okno się znajduje. Jeśli na przykład przed oknem od południa znajduje się jeszcze inny budynek, drzewo, to tam yy, na przykład może nie być bardzo mocnego słońca i to okno też może być bardzo dobrym oknem do uprawy roślin. Więc trzeba obserwować, tak, jak intensywne jest nasłonecznienie na oknie. Bardzo właśnie dobre jest okno od wschodu. Tam zauważyłam, rosną najlepiej. Jeśli chodzi o okno północne, to nie bardzo. Jeszcze jak dodatkowo to okno jest zacienione, to wtedy roślina nie kwitnie i rzuca pąki. Właśnie u mnie tak się stało, kiedy trzymałam storczyki w, w ciemnym pomieszczeniu, gdzie było mało światła, to wyprodukowały pędy kwiatowe i pąki, ale te y, pąki zrzucały. Nie chciały kwitnąć i po przestawieniu właśnie do, y, do miejsca bardziej nasłonecznionego nagle ruszyły i zaczęły pięknie kwitnąć i produkować nowe pędy. Więc właśnie to pokazuje, że one lubią światło. Ale to musi być światło rozproszone. Nie może być światło bezpośrednie ostre, bo może im oparzyć liście. I one też wtedy mogą rzucać kwiaty, mogą wysychać, tracić jędrność. Bardzo trzeba uważać, kiedy są właśnie duże upały latem. To roślina nie może stać bezpośrednio na oknie, musi stać trochę dalej. To jest bardzo ważne. Następna rzecz to prawidłowe podlewanie. Ja podlewam moje rośliny poprzez namaczanie w innym naczyniu napełnionym wodą. Podlewam je, kiedy korzenie są srebrne i trzymam tak długo w wodzie, aż korzenie staną się zielone. I zabieg ten powtarzam, kiedy korzenie ponownie są srebrne. I częstotliwość zależy też od warunków panujących w mieszkaniu. Częściej na przykład podlewamy latem yy, i wtedy, kiedy jest yy, grzane yy, centralnym ogrzewaniem, to wtedy trzeba podlewać częściej. Natomiast kiedy jest chłodniej, to możemy podlewać rzadziej. Zazwyczaj podlewam je raz na tydzień albo nawet trochę rzadziej. Yy, tak, to jest podlewanie. Yy, też nie należy rośliny yy, za długo moczyć, bo wtedy one też reagują z rzucaniem kwiatów i pąków i mogą się na doniczce pojawić glony. Tak, taki zielony osad. Zdarzyło mi się takie coś, kiedy wyjeżdżałam na urlop i chciałam porządnie je podlać. I potrzymałam je dosyć długo właśnie w wodzie. To też jest błąd. Trzeba bardzo właśnie też obserwować rośliny i patrzeć, jak reagują. Jeśli na nasze podlewanie reagują dobrze, zaczynają rosnąć, wypuszczać pędy, to oznacza, że podlewamy dobrze. A jeśli na przykład po podlewaniu rzucają kwiaty i pąki, to oznacza, że popełniamy błędy. Do podlewania, do, do tej wody, w której są moczone, dodaję też nawóz do storczyków, ale bardzo, bardzo mało i nie na każde podlewanie, tylko na co drugie, co trzecie. Oprócz tego czasem do, dodaję też biohumusu. To jest taki nawóz organiczny, biohumus. Zauważyłam, że bardzo te rośliny go lubią. I wtedy właśnie ładnie rosną. To jak już no, mamy odpowiednie stanowisko i, i podlewamy odpowiednio, to to już może się przyczynić do tego, że będą już produkowały pędy kwiatowe. Teraz jeszcze zostało odpowiednie przycinanie przekwitłych pędów. Jest kilka szkół. Niektórzy obcinają te pędy w całości, inni zostawiają te pędy i nie obcinają wcale i czekają, jak roślina wypuści na tym pędzie nowe pędy. Jednak obydwie te metody mają trochę swoje wady. Jeśli obcinamy w całości, musimy długo czekać, żeby roślina wypuściła nowy pęd. Jeśli zostawiamy ten pęd w całości, to roślina go bardzo często zasusza.
I ja tak obserwując i, i stosując metodę prób i błędów i obcinając na różne sposoby, doszłam do tego, że najlepszym sposobem jest obcinać y, tą y, część łodygi, na której roślina kwitła, a pozostawiać tą y, część, na której nie kwitła. I, na, i jak się wtedy ją tak obetnie, to na tej części, na której nie kwitła, wypuszcza pędy boczne i ponownie kwitnie. I teraz Wam pokażę, bo y, tą metodę tutaj stosowałam u większości tutaj tych moich roślin. Ta roślina była dwupędowa. Obcięłam ją tu i tu coś już wypuszcza. Ponadto obcięłam ją w tym miejscu i po obcięciu w tym miejscu wypuściła dwa pędy boczne, ten pęd i ten pęd. Bo jak obetniemy właśnie tutaj, to one często wypuszczają pędy boczne. A oprócz tego jeszcze wypuściła mi <laughs> dwa dodatkowe pędy, które, na których też będzie kwitła. Kolejna roślina też nie, niedawno kwitła i obcięłam ją w tym miejscu. Jednak na razie tu mi jeszcze nic nie chce wypuścić, ale już mi wypuściła pęda kwiatowego w tym miejscu. Że go tu słabo widać, ale on tu jest. Więc one nie zawsze chcą na tych, na tych pędach starych, tylko jeszcze też wy-, wypuszczają nowe pędy. Czasami sobie za-, zasuszają nawet te obcięte pędy. Jeśli zasuszy całkiem, to trzeba go takiego zasuszonego pęda wyciąć. Kolejna roślina, ona była trzypędowa i te pędy były dosyć duże, więc obcięłam tutaj i z tego jeden pęd wyrósł i drugi, tak z boku. Ten obcięłam tutaj i tu wyrósł taki pęd. I jeszcze na trzecim pędzie to samo się stało. Tak właśnie. I to jest, uważam, bardzo dobra metoda. Tu jest jeszcze jedna roślina, taka różowa. I ona stała w ciemnym pomieszczeniu i na początku rzucała pąki. Rzucała w tych miejscach. I jak ona przekwitnie, to obetnę ją w tym miejscu, bo tu z, z tego kolanka jeszcze nie kwitła, więc tu ją obetnę. I kolejna roślina. Ta roślina była czteropędowa i wszystkie pędy właśnie przy, przecię-, ucięłam w ten sposób. Tego pęda obcięłam tu i mi wypuścił takiego pęda.
Tego pęda obcięłam tu i wypuścił tego pięknego pęda kwiatowego. Tego pęda obcięłam tu, to tutaj coś wypuścił. A jeszcze jeden pęd na razie nie wypuścił nic. Ale ze wszystkich metod obcinania, obcinania najbardziej lubię właśnie stosować tą metodę. I co jeszcze? W zasadzie to już jest chyba wszystko, co chciałam powiedzieć, więc podsumujmy. Trzeba wybrać odpowiednie miejsce z odpowiednim nasłonecznieniem, z rozproszonym światłem. Trzeba też prawidłowo podlewać i trzeba też odpowiednio przycinać i trzeba też od czasu do czasu rośliny nawozić. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. W kolejnych filmach yy, mogę Wam podać więcej szczegółowych informacji, w jaki sposób yy, pielęgnuję moje storczyki. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.